Dziękując wielce Twej wielmożności za ten dar zacny Twej wszechmocności, za ten dar zacny Twej wszechmocności, że się darował nam nic niegodnym w tym sakramencie nam tu przytomnym, w tym sakramencie nam tu przytomnym raczyłeś zostać.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo A Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
całego świata. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Życie poświęćmy Mu.
Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do wiadomego człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel kazał powiedzieć, czas mój jest bliski, u Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie zrobili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i dzięki uczyniwszy, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest krew mojego przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić będę z wami nowy w królestwie mojego Ojca. Oto słowo Pańskie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Ty jesteś kapłanem na wieki, alleluja.
Na podobieństwo Melchizedeka, alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś dla chwały swego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna swojego najwyższym i wiecznym kapłanem. Spraw, aby na całym świecie składano Tobie Jego ofiarę. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Zróbcie mu miejsce, Pan idzie z nieba, on przymiotami ukryty chleba, zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi. Zagrody nasze widzieć przychodzi i jak się Jego dzieciom powodzi. Otocz wokoło rzeszą wybrana, przed Twoim Bogiem zginaj kolana, pieśń chwały Jego śpiewaj z weselem, On Twoim Ojcem, On przyjacielem. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie.
Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalą Jezu ma miłości. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie,
A godzin wieczności, ilekroć bądź pochwalą Jezu ma miłości.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalą Jezu ma miłości. Uci Twoich, Tobie, Panie, uci Twoich, Tobie, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, który ponos dłonią chleba, który pokój stanią chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Tej pustyni, tej pustyni jest Bóg żywy, choć lecz prawdziwy.
Zakryty, lecz prawdziwy, w tym najświętszym sakramencie, w tym najświętszym sakramencie, nieba sprawa w tym momencie, nieba sprawa w tym momencie. I wyzwanie, ukojenie bólu. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, o przez wieczny czas, króluj Jezu nasz. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, o przez wieczny czas, króluj Jezu nasz. Ty nasz.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. W porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe. Wtedy wszyscy zaczęli się jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę cię, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy oznajmił to swemu panu. Wtedy pan rozgniewał się i nakazał słudze: wejdź co prędzej na ulicę i zaułki, wprowadź tu ubogich, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby dom mój był zapełniony. Bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie.
Oto chleb żywy, który zstąpił z nieba, alleluja.
Kto go pożywa, będzie żył na wieki. Alleluja.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, spraw, abyśmy żyjąc rozsądnie, pobożnie i sprawiedliwie, zasłużyli na przyjęcie w chwili naszej śmierci Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Boże pozdrowiona, hostyo żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Boże ozdrowione, drzewo żywota, niech widnieje winność, a niebieska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi.
Smutny ten czas, o Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błagamy. Słuchaj, słuchaj, czyń z nami smutny ten czas.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak list na wiatr i płonie. Zbiera się ją i wrzuca do ognia i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Ojciec mój przez to będzie uwielbiony, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Kielich zbawienia podniosę, alleluja.
I wezmę imienia Pańskiego, alleluja.
Módlmy się, Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne. Spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Chwała i dziękczynienie, bądź w każdym momencie
Jezusowi Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalą Jezu ma miłości. Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin wieczności, tylekroć bądź pochwalą Jezu ma miłości. Cię Boga wysławiamy, Tobie Panu wieczna chwała. Tobie za niebiosa, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo względem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie torby nieść pospiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca mile zdoła. Głosy ludu zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś o Chryste, Tyś rodzi czasy wiek wieka, Ty świat zbawić swoim tronem. Przyrodu zwycięstwo.